Któż jak Bóg umiłował nas? Któż jak Bóg swego Syna nam dał? Któż jak Bóg uczy kochać jak brat? Któż jak Bóg miłością zbawił świat?
Któż jak Bóg? Moi drodzy, dzisiaj mijamy półmetek nowennowej drogi. 29 września, uroczystość ku czci świętych Archaniołów, w tym świętego Michała, coraz bliżej. Idziemy śpiewając w rozważaniach pieśni z płyty Lecimy do nieba. Dziś utwór Któż jak Bóg, czyli polskie imię naszego patrona. Podobnie jak wczoraj, autorką melodii i słów jest Ela Turek, o której już kilka słów powiedziałem. Piosenkę Któż jak Bóg śpiewa na płycie Sylwia Banasik-Smulska, aktorka musicalowa. Jej mąż Karol, też muzyk, powiedział kiedyś tak: gdyby powstał film o Michalitach, to ta piosenka nadawałaby się świetnie jako motyw przewodni. W naszych zakonnych konstytucjach jest napisane tak: Któż jak Bóg wyraża podziw, uwielbienie i kontemplację trójjedynego Boga. Kontemplacja może wydawać się słowem magicznym, zarezerwowanym dla wybranych, ale to nieprawda. Kontemplacja to sposób bytowania, istnienia w tym świecie. To jest podziw dla Boga i Jego dzieł. Można powiedzieć, początkiem kontemplacji jest przebudzenie do podziwu, który przechodzi w uwielbienie. Jeden z psalmów, 104, mówi uroczyście i poetycko o tym, jak wspaniałe są Boże dzieła. Rozpostarłeś niebo jak namiot, wzniosłeś swe komnaty nad wodami. Za rydwan masz obłoki, przechadzasz się na skrzydłach wiatru, jako swych posłów używasz wichry, jako sługi ogień i płomienie. A przecież to, co poznajemy, to zaledwie iskierka, ułamek potęgi wszechświata. Jest to wielki przełom w naszym życiu duchowym, kiedy odkrywamy z wielkim podziwem i zdumieniem piękno i koloryt wszechświata. To tak jakby ktoś w ciemnym, szarym, nieciekawym pokoju nagle zapalił światło i przed nami rozbłysły tysiące kolorów i całe bogactwo wnętrza. Kontemplacja jest odnowioną zdolnością zachwytu. Kiedy ostatni raz byłeś zdumiony? Co cię zadziwiło? Piękno świata, zmieniające się pory roku, drzewa nagie zimą, a wiosną przeoblekające się znowu w życie. Oczy dziecka, rosa, w której odbija się cały wszechświat.
Tyle piękna dookoła nas. Jednak któż jak Bóg, to przede wszystkim zachwyt świętego Michała Archanioła, zachwyt całego świata anielskiego nad miłością Pana Boga. We wspomnianej piosence śpiewamy, bo miłość dobrem pokonuje zło, cierpliwie leczy i przebacza, swym delikatnym światłem rozprasza mrok. To dlatego Biblia aniołów stojących najbliżej Pana Boga nazywa serafinami z języka hebrajskiego, tymi, którzy płoną. Bernanos w powieści Pamiętniki wiejskiego proboszcza pokazuje księdza, który na wszelkie sposoby usiłuje zawrócić hrabinę z drogi buntu wobec Pana Boga. Chce pokonać zawziętość jej serca po stracie dziecka. Kobieta poddaje się w końcu, przekonana jednym zdaniem księdza: piekło, proszę pani, to niemożność kochania. Piekło to brak miłości. Niech dzisiejszy dzień będzie dniem podziwu i uwielbienia Pana Boga w dziele stworzenia. Bądźmy dzisiaj trochę bardziej kontemplatykami. Święty Michale Archaniele, prowadź nas ku sercu Boga, abyśmy umieli trwać w podziwie wobec Jego nieskończonej wielkości. Niech piękno stworzenia budzi w nas modlitwę uwielbienia i wdzięczności za każdą chwilę istnienia. Ucz nas dziękować nade wszystko za Jego miłość, która nigdy się nie kończy.
Litania do świętego Michała Archanioła. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Aniołów, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, módl się za nami. Święty Michale, Książę Przesławny, módl się za nami. Święty Michale, dzielny w walce, módl się za nami. Święty Michale, pogromco szatana, módl się za nami. Święty Michale, postrachu złych duchów, módl się za nami. Święty Michale, wodzu Wojska Niebieskiego, módl się za nami. Święty Michale, zwiastunie Bożej chwały, módl się za nami. Święty Michale, radości aniołów, módl się za nami.
Święty Michale, zaszczycie nieba, módl się za nami. Święty Michale, przedstawiający Najwyższemu prośby nasze, módl się za nami. Święty Michale, obrońco dusz sprawiedliwych, módl się za nami. Święty Michale, posłanniku Boga, módl się za nami. Święty Michale, przewodniku nasz w modlitwie, módl się za nami. Święty Michale, nasza tarczo w pokusach, módl się za nami. Święty Michale, warownio ludu Bożego, módl się za nami. Święty Michale, stróżu i patronie Kościoła, módl się za nami. Święty Michale, dobroczyńco sławiących Cię narodów, módl się za nami. Święty Michale, chorąży zbawienia, módl się za nami. Święty Michale, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Michale, prowadzący duszę do wiecznej światłości, módl się za nami. Święty Michale, zwierzchniku w niebie, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Michale Archaniele, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który świętego Michała Archanioła ustanowiłeś obrońcą Kościoła i zwierzchnikiem raju, udziel za jego wstawiennictwem Kościołowi pomyślności i pokoju, a nam łaski w tym życiu i chwały w wieczności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.